Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem LJ, ze mną Vertez.
A siemanko.
I jesteśmy dzisiaj w grze World of Tanks, dokładnie tak, jesteśmy w tym samym plutonie, będziemy rozpizgiwać tutaj wszystkich dookoła. Mam nadzieję, że coś dzisiaj ugram. Wziąłem sobie T-54 i nie wiem, czym ja jestem, mam nadzieję, że jestem dobrym czołgiem.
<laughs> Dobra, jestem obok, znaczy jestem za tobą jakby coś, nie wiem, gdzie ty się kierujesz, nie wiem po co.
Ogólnie się wszyscy rozjechali jak nie wiem, jak dziadowskie bicie ogólnie, także...
To jedźmy za nimi, to jedźmy za nimi tam.
Dobra.
Ja jestem za tobą, na spokojnie.
Patrzę ogólnie na mapkę, czy mam jakiś cel gdzieś pokazany, ale konkretnie nie widzę.
No jest, tylko oni chcą go właśnie objechać to wodę.
Aha, aha.
Wiesz co, taki fajny tip, bo grałem tutaj ostatnio z ziomkami.
Wow. No, no, no.
To tak ci tylko doradzę, że jak chcesz strzelać ogólnie, to się skamp gdzieś.
Aha. Tak, wiem, że właśnie z krzaków czy coś, żeby właśnie być niewidocznym, to akurat ogarniam. Tam są z drugiej strony w ogóle, ty. Gdzie oni tam nas podchodzą, kurna?
No widzę właśnie. On wjazd na chatę nam robią.
Czy ja coś go będę widział? O kurde, oni są tak daleko, że ich nawet na tym, na sniper mode nie widzę, ty. Dobra. <gasps> Za nami! On jest daleko. Nie namierzę go, nie ma opcji. Kuźwa.
O, czekaj, bo widzę, że tam nam Elmina atakuje, ty jesteś w miarę niedaleko. Poczekaj.
Właśnie ja jestem koło Elmina teraz.
Ło, ale mu pizgnąłem.
Okej. Się tu zaraz wysunie chyba.
Patrzy na mnie, patrzy się na mnie, patrzy się na mnie.
Ten się chowa. O, będzie!
O, padł, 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 padł.
Dawaj go! Dobrze! Wow, wow, dobra, dostał, dostał, dostał.
Leci Pawełek.
Holy shit!
Ono odleciało nad nim. Czekaj, czekaj, ale nam tu jedzie, typo.
Jup!
Ktoś mnie wykrył.
Czekaj, bo Paweł jedzie.
O fuck.
Paweł jedzie.
Widzę, próbuję go zdjąć, ale ktoś we mnie strzela.
Fuck! Jup!
Zdjąłem go, zdjąłem Pawła. Ktoś mnie zdjął, ktoś mnie zdjął.
Back to garage. Jos, yes, yes.
I póki ta bitwa się nie skończy, to tego czołgu już nie możesz wybrać, bo on jest w bitwie.
Dobrze. Tak udaję, że się znam teraz na czołgach, to nie zwracajcie uwagi w tym momencie. Ten jaki kuźwa wielki.
Dobra, bierz byle co, ja pod ten sam level coś wybiorę.
Wykrywanie, maskowanie. Dobra, bierę to. To jest SU-1000Y, kuźwa, gotów. Szósty level.
Mniejszy level od poprzedniego, ale spoko.
A tu są level. A tu ja tu mam 10. level. Czy ja mogę wybrać jeszcze coś?
Ale no wtedy będzie się walczyło z trudniejszymi, także szósty poziom jest spoko, bo na szóstym naprawdę mi się spoko grało.
Dobrze, to nie, to ja... Okej. Nie, przede wszystkim, wiesz co, ja mam problem w takich grach, że ja jadę na YOLO po prostu od razu, wiesz. Z przyzwyczajenia do każdej kurde możliwej gry, nie? Nawet w CS-ie kurde nie potrafię.
Ja biorę malucha.
<laughs> Ja nawet w takich grach jak CS czy coś nie potrafię kurde ogarnąć sobie na spokojnie, tylko jadę na YOLO, dobra, rush, elo.
O kurde, mamy najlepsze czołgi w teamie, także spoko.
Serio?
<laughs> Tak.
Czekaj, w sumie tak, bo tu mam czwarty...
No nieźle.
Wybrałeś lepszego od mojego. Bo tak się fajnie ustawia.
Ła, no i co z tego, ale ty masz większy ten.
Czym wyżej, tym masz lepszy czołg.
Ale ty ma... O, co to jest, kurna? Ja jadę kartonem!
Ale klasiko normalnie.
Stary, jestem karton! <laughs>
Ja mam gorzej, bo ja się muszę cały obkręcać, żeby strzelić. Tak mnie jakiś gościu raz ubił, bo dookoła mnie sobie jeździł tak szybko, że ja nie mogłem nawet wywinąć, żeby go strzelić.
A, i pewnie taki mały ten był, nie? Czekaj, są...
To co był szybki po prostu.
Pod jedynką są standardowe, pod dwójką są chyba jakieś... Nie, pod trójką są chyba przeciwpancerne jakieś chyba. Ty, apteczki nawet mam, kuźwa, to nawet nie wiedziałem.
Ale to żeby załogę leczyć, to nie tak, że czołg.
Aha.
Czołg naprawiasz szóstką i to raz na jakiś czas możesz.
Jasne, dobra.
Dobra, proponuję lecieć za, nie wiem...
Let's go za tym Hodorem. Hodor, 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 Hodor. <laughs>
Lecimy, wjeżdżamy.
Mój czołg jest tak szybki, że po prostu czuję wiatr we włosach. <laughs>
A ja... <laughs>
Nie, trzeba mieć niesamowitą cierpliwość do tych gier. To jest moja tutaj też taka, powiedzmy, mała zmora, bym powiedział. Nie wiem, czy dobrze tak raszujemy, ale kurde. Hodor, czy ty wiesz, co ty robisz w ogóle? Tak by the way, my friend.
Chodo, chodo, chodo.
<laughs> Kurde, trudna powierzchnia, panie. O, jak tu ciężko się jedzie.
Przerąbane, bo nam już czołg wjedzie.
O.
Panie, musiałem się zatrzymać, jak ty jeździsz, panie, bo ja ci tutaj strzelę w dupsko na popęda.
Cicho, kurde, jadę.
I polecisz jak dzika kolenda.
Czekaj, bo przed nami, kurde, są te gracze. Tam na górze się skampił. Czekaj, będę go... Ty, nie mogę go zobaczyć. Ha. O, lo, dawaj go.
O!
O! Piznałem go, piznałem go.
No, byłem z nim!
Fuck, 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 fuck.
O!
Dupaj go! Szybko!
To trwa przeładowanie działa. O nie, 15 sekund!
Dupaj go! Fuck!
Dobra, dobra, padł, padł.
Ja pierdniu.
Ej!
Kto cię znił?
Nie wiem!
What the... Co? Halo, kto?
Ktoś od nas mnie wziął?
Kto? Ale gdzie? Nie ma go.
The fuck, Bishop. Go tu nie ma żadnego Bishopa.
Stary, no nie ma go tu.
Bo nie wiem, jak on mógł mnie trafić, skąd?
Ej, stary, ale ja z każdej strony patrzę, tu nie ma nikogo takiego. A też dostałem od niego.
Ej, sam się zdziwiłem.
No to takie trochę dziwne, bo rozwaliśmy tego, myślałem, że ten. Czekaj, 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 widzę go, widzę go, widzę go. Nie, to nie.
Tam jest Kapi, 2K16.
Kapi.
O, uważaj, jadą na ciebie, strzelaj, póki możesz.
Ale nie widzę ich jeszcze. Muszę się cofnąć.
Z lewej w krzakach, lewe krzaki, lewe krzaki.
Ale jak on się wolno obraca, co za jełop.
Nie, nie.
No nie, o, no muszę go chociaż raz piznąć.
Dobra, dobra, padł, padł, padł.
Stary, ale ja się, wiesz co, tym małym, znaczy małym, kuźwa, tym kartonem to się obracać nie da. Tam nie ma nikogo. No skąd?
Prawej kapi ci się wychwytuje.
Cze. No, chodź, chodź, no chodź, chodź. Co? Kuźwa Bishop! Bishop! Where are you?
Gdzie ten Bishop napierdziela?
Ty, gdzie on jest? Czekaj, gdzie jest Bishop?
Nie wiem, może... Wiesz co, on może wali takie typowo moździerze, że w górę rąbie, no nie, i to w ciebie spada.
Myślisz?
To jest całkiem możliwe.
No bo oni kompletnie z randomu w ogóle naparzają, to nie ma opcji tutaj, żeby oni byli tutaj. Tym razem mi wyjdzie. <laughs> Nie no, mówię, gra nie jest na pewno łatwa. To nie jest gra dla mięczaków takich jak ja. Ta moja wiedza na temat kuźwa tych czołgów jest powalająca po prostu. Nie. Ale mnie zaraz dojadą kuźwa, no nie mogę wziąć tego. Ale skąd ja mam wiedzieć? Ja, Herr General, we must defeat them and bleed them.
On trochę przypał ogólnie, bo będziemy grali w otwartym terenie. Tutaj za bardzo kamp nie ma.
Cały czas otwarte tereny mamy, a tu jest miasto właśnie.
Nie, ale wiesz, jak masz krzaczki czy coś, to się chowasz w krzaczkach.
Aha, o to ci chodzi, no tak, no dobra. Czy w sumie dla mnie to w sumie bez różnicy, bo jeszcze nie ogarniam i tak na tyle chowania się takiego płynnego i takiego movementu nie mam. Jak można mieć movement czołgiem w ogóle? What the...
<laughs>
<laughs> Co ja mam za rozkminy? Tu. Za 6 sekund rozpocznie się mega, mega wojna. Przyjaciele, znaczy nie znamy się, ale... Dobrze, dobrze, proszę nas nie pokaniać. O, ale teraz się mogę obracać przynajmniej tym myszką.
Pa, przejadę ten samochód.
Co ty żeś mu zrobił? A ja słyszałem, że tu przez budynki też można, nie?
O.
Czy nie można? Czy to nie te? Ja la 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 la. Chyba nie. <laughs> Moje marzenia legły w gruzach. O, uwaga! Przed nami.
Dobra.
Halo. Wróg. Wróg. I don't see him. Muszę się przesunąć, uważaj. Cofaj się, cofaj. Ja mu tam wyjadę naprzeciw, gdzie ty kurna jesteś, halo.
Na perkę z nim, wyjaśnij.
Z góry tam. Jee! Kuźde, nie trafiłem, on z góry tam strzela. O, fuck, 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 fuck. Okej.
Aj, odsunął się akurat, kiedy strzelam. No nie, ktoś mi walnął!
Gdzie, gdzie, gdzie? Tam jest! Dawaj go! Chowam się! O nie!
Ej, skąd on mnie?
Tam z daleka, wiesz co? Tam stoją za tym. No ja tylko na snajperze widzę cokolwiek.
A on się wychyla i strzela, tak? Dobra.
Tak, dokładnie, dokładnie. Ten jest daleko, kurde, nie mogę go...
Nie!
Czego dosięgnę? Nie, nie dosięgnę go, nie ma opcji. Dobra. Wow, a nie, to nasz, dobra, dobra, dobra. Jakbym tu się wysunął. Nie, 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 nie.
O, o nie, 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 nie. Kurde, stoję, bo mi się zerwał ten.
Tak?
Zawieszenie mi padło.
Gąsienica. Gąsienica padła, dobra. Tu się spróbuję tak wysunąć.
Ja tu cofam.
A...
No nie!
Jep! Ty, nic mu nie zrobiło.
No patrz, trzech we mnie rąbie!
Oż ty w mordę. Stary, trafiłem w niego, nic mu nie zrobiło.
Dwa chilluje. No co za nuby!
O, dobra, dostał.
Za nisko. No, ruszaj się.
Czekaj, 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 czekaj.
Jakieś daki we mnie naparzają.
Dawaj, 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 dawaj.
Muszę się schować. Czekaj, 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 bo oni tylko we mnie robią.
Kuźwa, schował się. O, wow, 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 dostałem.
Ja pierdzielę.
Dostałem, dostałem, dostałem. Kuźwa, bez kitu pamiętam.
To za typy.
<gasps> Plecy mi zrobili! Luj! <laughs> Dwóch no mi plecy zrobiło.
Jakiś porąbany team.
Ja pitole.
Ej.
A ja się na jednym typie skupiłem, zapomniałem, że tutaj z każdej strony mogę mi przyjść normalnie. Gratulacje, LJ, gratulacje, you are the best player in the world.
Powiem tak, masz najmocniejszy czołg w całym naszym teamie.
<laughs> I pierwszy padnę.
Nie raszuj dlatego.
<laughs> Nie, spoko, postaram się ogarnąć. Nie, schowam się w krzaczku.
No, jak są krzaczki, to cię nie widzą, bo tak na czerwono widzisz ich z daleka, nie?
Tak, tak, właśnie, no.
A jak jesteś schowany, to cię nie widać dopiero gdy, nie wiem, ktoś cię jakoś namierzy.
Ich zaatakuję chyba ewentualnie, albo coś. Nie, dobra, postaram się zrobić to naprawdę na easy, na spokojnie, na profesjonal, ale no.
Mhm.
To nie jest łatwe, my friend. Przejąć ten cel! Zauważono wroga!
<laughs>
Ja pamiętam, jak w wojsku na siłowni, kurde, jak grali ci żołnierze właśnie w World of Tanks, nie? I normalnie sobie gadali właśnie przez Skype'a czy przez coś. Dobra, idę się chować w krzaki, chować w krzaki.
No.
I hide and seek, nie ma mnie. Zauważono wroga, jedzie tam daleko, ale to na razie go nie trafię, to nie ma opcji, dobra. Rozglądam się dookoła, dookoła, dookoła. Tutaj raczej tak pleców nie zrobią, bo powiedzmy mamy chyba dwa spawny takie jakby, nie? O! Kurde, czy ja bym go stąd... O, ja bym go stąd nie załatwił chyba. Jak się chowają rąbańcy. Chodź, chodź.
Czekam na kogoś.
Chodź, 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 no chodź. No wyjdź.
A tam z prawej tyle typa jest.
No wychyl ten łeb, no kurde. O, no.
Ja jadę w prawo tam do nich, bo tam jest jakaś śmieszna akcja.
A, dostał, kuźwa. Czej, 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 dostał. Ładuje się, ładuje się, ładuje się. O! Dobrze, dobrze, dobrze. O to chodzi. One more time. No kurde, nie chowaj się. Ty luju. Czekaj, czekaj, czekaj. Będzie, będzie, będzie. Będzie, będzie. No, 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 no nie widzę go, nie widzę go przez krzaki. O! Jest! Beautiful.
Dobrze.
Poczułem tą moc teraz.
Hulk niszczyć, pamiętaj. Hulk miażdżyć.
Tam ma 1%. Kurde, nie dosięgnę go, dobra.
No, no, no.
A, tam, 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 tam. Aj, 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 nie trafiłem go. Dobra, zmienię sobie kuźwa, nie? Ale dobre te pociski są, podobają mi się. Dawaj, dawaj.
O cholercie.
Nie wierzę, nie trafiłem. Aha, bo on jest pewnie za pagórkiem, kuźwa, ty jesteś inteligentny.
No.
Dobra. Co on tak zapierdziela, to ja go trafić nie mogę.
Jakby coś, to z prawej nas raszują, ja tu spróbuję coś wywinąć, wiesz?
No, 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 no.
Ale nie wiem, czy mi się uda.
A czy to ja właśnie na prawo patrzę, bo tam w sumie z jednej strony innej nie ma. O, tu wychyli, czy nie wychyli?
O. Tu ktoś jedzie. Ty, ktoś mnie namierzył.
Wychyl łeb. Właśnie widzę. Chyba to ten sam.
Z dwóch stron mnie biorą, ja pierdziule. No nie, jeszcze tam z daleka ktoś mnie.
Uciekaj! Przegrupować się do innych krzaków.
Spierdzielam do krzaków!
Osiadł, widzę go.
Uuu.
No nie, no z ilu stron wywalicie?
Okej. No kurde, widzę go prawie, ale nie mogę go... Wow, kto mnie trafił? Shi! Gdzie? Skąd? Halo. Oh no, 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 no.
Strzelaj tam, skąd cię trafiają.
Tam, z tamtej. Cofnij. No nie mogę, kuźwa, uciec! No jakie to jest wolne. Fuck! Jeszcze jeden strzał i zginę. No nie ma opcji. No nie ma, nie da się uciec potem. No kurna, ładują we mnie z każdej strony. Leave me alone! I have family! Tu się schowam. You don't see me. You can't see me.
Są na widoku, ale...
Kurde, jakby tak strzelić tak.
Czekam, bo tak to...
Nie no, nie widzę go, tego nie namierzę. Tam a tam był, ty kuźwa. Czekaj, czekaj. No chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, no. No gdzie? Skąd? Ty luju. No jakim cudem oni mnie przez krzaki zobaczyli? Nawet nie ładowałem do niego. Ty gnoju jeden, ty. A bym cię znalazł, to bym ci normalnie, ty, podpinał wszystkie śrubki, bym ci powykręcał. Masz trochę szybszy czołg ogólnie, ale no tu masz z kogoś za parkurkiem w sumie się kitra. Byś mu...
No ale nie mogę wykręcać, wiesz?
Uważaj, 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 uważaj. Bo się namierza. Chowa się. Ło.
Serio, mam taką lufę dziadowską, że ona nie może nisko? Ty no patrz, w kosmos strzela.
O,
Ja pierdzielę po prostu.
jeszcze z drugiej strony wziął gościu. Nie, przerąbane. Ale i tak wytrzymałem długo, jestem zadowolony. <laughs>
I kogoś zdjąłeś, co najważniejsze.
Tak, zdjąłem, frag się liczy w tym momencie. Proszę tutaj mi ładnie zaliczyć, łapeczkę zostawić na zachętę, to się nauczę lepiej grać może w tą grę, bo na razie to jeszcze nie umiem. <laughs> Idziemy do garażu i będziemy opijać nasze prawie zwycięstwo ogólnie.
Tak, to wygraliśmy, bo my jesteśmy weteranami tej gry, tylko się po prostu nie chwalimy, po prostu.
Tak. Dokładnie. <laughs> Dokładnie. My tak naprawdę wygraliśmy, to nie ma znaczenia żadnego. Cóż, dziękuję wam wszystkim oczywiście za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobał i że będziecie chcieli ewentualnie może w przyszłości więcej w innej jakiejś formie. Skilla nie mam, ale powiedzmy sobie szczerze, ja skilla w żadnej grze nie mam, także to tutaj nie można podpisywać do danej gry, bo ja w żadnej grze skilla nie mam. Nieważne. Tak czy jak był ze mną oczywiście Vertez, któremu dziękuję oczywiście, że dołączyłeś do mnie, mój przyjacielu, w tej bitwie.
A proszę.
A proszę, gawari <laughs> i tak dalej. Napijemy się potem gorzałki. Wbijajcie oczywiście na Facebooki, Instagramy, wszystkie social media w opisie. Ja się z wami żegnam. Bituś dla was, trzymajcie się. No i cześć.
Cześć, cześć.